Powiat sanocki znalazł się na liście samorządów, które otrzymały dotacje na remonty dróg zniszczonych przez klęski żywiołowe. W sumie cztery miliony złotych zostanie przekazanych na modernizację pięciu odcinków. I tak remontów doczeka się droga Długie Pakoszówka, Rzepedź Kalnica Mchawa, Krzemienna Raczkowa Jurowce, Wola Piotrkowa i ulica Konopnickiej w Sanoku.
Patrząc realnie, uważam, że powiat sanocki bardzo dużo przekazuje środków na inwestycje w różne dziedziny.
Aktualnie kończą się dwie modernizacje. Nowej nawierzchni doczekają się kierowcy korzystający z drogi Pisarowce Nowotaniec i Prusiek Wysoczany. Ci drudzy są przekonani, że dla tej drogi był to ostatni dzwonek.
Jeśli panie wcześniej jeździły tędy, to mogły panie widzieć, jaka ta droga była. Po pierwsze wąska, dziury powybijane, ani auta, dwa większe auta się wyminą, to już tragedia. Teraz jest całkiem inaczej, no i tyle.
Remont pewnie, że potrzebny.
Dlaczego?
Zniszczona droga i dla ile lat już była nie, nieremontowana.
W stu procentach był potrzebny, bo droga to już była y, tragedia. No, były już dziury, już łatali, te dziury dalej odpadały. I wąska droga była przede wszystkim, nie było poboczy żadnych dzieci do szkoły, to jak szli, to trzeba było, jak samochody się spotykały dwa duże, to trzeba było prawie do rowu uciekać. To, to jest fakt, fakt, że ta droga była potrzebna. Już dawno powinna być ta droga zrobiona.
Remont drogi Prusiek Wysoczany jest kompleksowy.
Wykonaliśmy nową nawierzchnię, w niektórych miejscach poszerzyliśmy drogę około pół metra. Będą też zrobione nowe zajezdnie autobusowe, będą wymienione przepusty drogowe, będzie zrealizowany też w miejscowości Niebieszczany chodnik.
W tym roku powiat sanocki na remonty dróg wyda prawie dwadzieścia osiem milionów złotych.